Młody Gawron.
Przypłynąłem do was, za mną fala jak ta lala lala lala. Ona taka piękna, że musiałem aż zagadać. Przyszli ziomale i lecimy na kebaba.
Potem wyszał jak armata.
Nie dam rady gadać.
A wiem, idę sobie gdzieś przed siebie. Patrzę w kieszeni, mam trzy sny. Jeden z nich się śmieje, drugi ucieka w noc, trzeci nie wie, czego chce. Miasto mruga do mnie światłem zmęczonym, a ja idę przed siebie, choć nie wiem, gdzie. Pa, bo wszystko kręci się byle jak, byle co, jak wiatr, co tańczy tylko po to, by raz zawiać w bok. Nie pytaj mnie o sens, dziś sensu brak, zamykam oczy i płynę, gdzie poniesie mnie wiatr.
Młody Gawron. Przypłynąłem do was, za mną fala jak ta lala lala lala. Ona taka piękna, że musiałem aż zagadać. Przyszli ziomale i lecimy na kebaba.
Potem wyszał jak armata.
Nie dam rady gadać.
A wiem, idę sobie gdzieś przed siebie. Patrzę w kieszeni, mam trzy sny. Jeden z nich się śmieje, drugi ucieka w noc, trzeci nie wie, czego chce. Miasto mruga do mnie światłem zmęczonym, a ja idę przed siebie, choć nie wiem, gdzie. Pa, bo wszystko kręci się byle jak, byle co, jak wiatr, co
Młody Gawron. Przypłynąłem do was, za mną fala jak ta lala lala lala. Ona taka piękna, że musiałem aż zagadać. Przyszli ziomale i lecimy na kebaba.
Potem wyszał jak armata.
Nie dam rady gadać.